Dzień dobry, witam Państwa bardzo serdecznie. Nazywam się Tomasz Słodki, w studiu Hanna Sobota. Dzień dobry.
Dzień dobry, Tomku, witam Państwa.
Bardzo mi miło, dentystka, liderka i wizjonerka klinik SobotaDent i Ziąbki. Dzisiaj, proszę Państwa, o strachu i wstydu dentysty. Obserwujesz, że ludzie, no strach to wiadomo, słyszymy to wiertło dające sygnał wiertarki z młotem pneumatycznym, wkręcające się w nasze zęby, już się od razu boimy.
Boisz się też troszkę dentysty?
Nie, ja jakoś się nie boję, może dlatego, że jakoś specjalnie często nie muszę chodzić, chodzę na przeglądy i moje zęby są zdrowe, ale no nie wiem, jakoś nie, chyba nie mam tego strachu przed dentystami.
Super.
Ale moja mama bardzo na przykład się boi.
Ten strach przed dentystą pojawia się bardzo wcześnie w naszym życiu, wyobraź sobie. Jest teoria, która twierdzi w ogóle, że ludzie, którzy w dzieciństwie nie doznali takiej ciepłej opieki ze strony matki, mają potem bardzo często strach przed dentystą. Ale to teoria, nie wiem, ile w tym jest prawdy. Spotkałam się, rozmawiałam kiedyś z psychologiem na ten temat, natomiast na pewno strach przed dentystą często wynosimy z domu. W takiej formie żaden rodzic nie chce dziecka wystraszyć i jakiegoś lęku mu na całe życie zaszczepić, wiadomo. Ale podświadomie rodzice przekazują dzieciom strachy swoje, swoje lęki, chociażby opowiadaniem o tym, jakie mieli straszne przeżycia u dentysty, jak to bolało. I dziecko łapie to niestety, jak gąbeczka nasiąka taką atmosferą
I zaczyna się bać i później samo skojarzenie tego, że ma się iść do dentysty, jest takie sobie.
i zaczyna się bać.
Ja myślę, że nasi rodzice mają te skojarzenia złe, bo 20 lat temu wszystko wyglądało zupełnie inaczej. Dzisiaj to już mam wrażenie, że to jest po prostu pacjent w centrum opieki, zaopiekowany, dopieszczony, że to już nie są te czasy, co 20 lat temu.
Tak, dokładnie. <clears throat> Dokładnie. Pamiętam, że ja zostałam stomatologiem właśnie dlatego, że do dziś pamiętam jakąś straszną scenę z podstawówki, gdzie uciekałam przed dentystą. A dziś rzeczywiście się pozmieniało w tej kwestii bardzo, bardzo dużo. Mamy fantastyczne metody znieczulenia. Już nie jest tak, że znieczulenie boli. Znieczulenie naprawdę dobrze podane nie musi boleć. Co najwyżej pacjent czuje jakieś rozpieranie. Mamy dzisiaj miłą muzyczkę w tle w klinikach. Zapachy rozpylamy, żeby pacjent czuł się miło i komfortowo. Gabinet dentystyczny już nie pachnie tak jak 20-30 lat temu.
Takim szpitalem, tak?
Takim szpitalem, tak.
I mamy rzeczywiście, mamy takie nowe od niedawna osiągnięcie, taką funkcję w klinikach. Mamy opiekuna pacjenta, czyli człowieka, który jest bardzo empatyczny, potrafi rozmawiać z pacjentami, <clears throat> potrafi łagodzić ich lęki i jakoś przygotować ich do tych wizyt dentystycznych. A potem jako następny krok dla bardzo zestresowanych mamy gaz rozweselający, leczenie w gazie rozweselającym.
No, jak to? Co to znaczy, że hel?
W Polsce nie jest to bardzo...
W hel będziemy łykali i się śmiali i zmieniali głos?
Nie hel.
Nie.
<laughs> To nie ten gaz. Podtlenek azotu. W Stanach od wielu lat jest to w ogóle must have, takie bardzo, bardzo szeroko używane. W Polsce od niedawna wchodzi, może od kilku, kilkunastu lat. Jest to podtlenek azotu, czyli gaz rozweselający, który nie znieczula cię, nie odbiera tobie świadomości i kontroli sytuacji, ale daje takie miłe uczucie odprężenia i zaufanie. Jakoś łatwiej tobie zaufać wtedy dentyście. O, w ten sposób działa.
No, to ciekawe.
Tak.
I to jak się podaje taki gaz?
Przez maseczkę. Pacjent dostaje maseczkę na nos, oddycha tym gazem przez nos, a dentysta sobie tam w jamie ustnej rzeźbi.
A człowiek jest zrelaksowany.
A człowiek zrelaksowany, muzyczka i jest pięknie.
A co z tym wstydem? Bo często osoby, które mają na przykład zaniedbaną jamę ustną, bardzo wstydzą się przyjść do dentysty i pokazać, co tam się narozrabiało przez te miesiące czy lata.
Tak, tak, tak. I tutaj jest, ten wstyd składa się z takich dwóch części. Jedna część tego wstydu to jest taki wstyd podobny do tego, jaki mamy przed wizytą u ginekologa albo
Innych lekarzy, specjalistów, tak?
u innych lekarzy.
Ciekawy jestem, o którym lekarzu myślałaś.
Natomiast o proktologu pomyślałam, o widzisz, zabrakło mi tego słowa, dlatego się zawiesiłam, tak.
Ginekolog? O proktologu. No właśnie. Rzeczywiście. No tak, to może być bardzo krępujące, ale myślę, że i do urologa też jak się pójdzie, to bywa to krępujące, bo obnażamy się w jakiś sposób, prawda?
Tak. I rzeczywiście pacjenci, niektórzy mają ten wstyd bardzo głęboko jakoś zakodowany i ten przed dentystą też otwarcie jamy ustnej, pokazanie zębów jest dla nich tak samo trudne. Ale druga część tego wstydu to jest właśnie to, że pacjent boi się tej oceny lekarza, boi się, że zostanie jakoś przywołany do pionu, że nie dbał o higienę, że nie dbał o zęby, boi się, że się zaniedbał. Tego pacjenci się też wstydzą. I
No tak, bo nikt z nas nie lubi być oceniany.
tak, dokładnie.
Tym bardziej jak powiedzmy nawaliliśmy w jakiejś kwestii, czyli nie dbaliśmy o nasze uzębienie, albo na przykład nie chodziliśmy na higienizację regularnie. Raz na ile trzeba? Raz na pół roku? Raz na rok?
Raz na pół roku to jest takie zalecana częstotliwość, a raz na rok to już naprawdę takie minimum, minimum.
Żeby kamień zdjąć, tak, i pousuwać wszystkie brudy, które tam się zgromadziły.
Tak, tak, tak.
No właśnie i to powoduje, że się wstydzimy, ale z drugiej strony no przecież wy jesteście specjalistami po to, żeby nam pomóc, to nie powinniśmy się was bać.
Tak, i wiesz, że my dentyści w ogóle nie mamy takiego guziczka z oceną włączonego. My w ogóle nigdy nie oceniamy tego. Pacjent przychodzi i my staramy się mu pomóc. Patrzymy, jaka jest dzisiaj sytuacja i myślimy, jak ją rozwiązać i jak poprawić to.
Ja wiem już, z czego to może wynikać. Może dlatego, że często się słyszało, ja z dwa razy miałem taką sytuację, że przyszedłem na higienizację, a usłyszałem, ale pan zaniedbał swoją jamę ustną. I sobie tak myślę, a co ty mnie tu będziesz oceniał? Przecież po to przyszedłem, nie? Może to jest właśnie to, żeby też dbać o to, żeby zespół po prostu profesjonalnie podchodził do pacjenta i nie powodował tego typu sytuacji, że ten komunikat można też przekazać w zupełnie inny sposób, prawda?
Tak, tak. Tak, dokładnie, tak. Tak, ale to jest też nowe podejście do pacjenta. Wiesz, jeszcze parę lat temu nam się wydawało, że jak wystraszymy tego pacjenta i go obsztorcujemy, to będzie skuteczne. A dziś wiemy, że to niestety nie działa.
Nie działa. A pacjenci często reagują stresem, takim mocnym stresem. Jak sobie z tym radzić?
My już, jak pacjent do nas przychodzi, to my już na etapie, gdzie on się rejestruje w rejestracji, my już pewną mowę ciała odczytujemy i wiemy, że pacjent na przykład wymaga jakiejś specjalnej opieki, takiego zaopiekowania może bardziej. Pacjenci często nam przez telefon już mówią, że mają lęki, że boją się dentysty. Nie wiem, czy masz świadomość, że w ogóle w Polsce prawie 10% populacji idzie do dentysty tylko wtedy, kiedy ząb boli. 15% populacji ma dentofobię, czyli ma taki paniczny lęk i strach przed dentystą. I to są liczby przerażające. Wyobraź sobie te dzieci małe, które chodzą do dentysty tylko wtedy, kiedy ząbek boli. Niestety tak wygląda polska rzeczywistość, chociaż to się zmienia bardzo. Obserwujemy w ogóle wśród rodziców w dużym mieście, w Poznaniu, we Wrocławiu, w tych miastach, w których mamy kliniki dziecięce, obserwujemy, że w ogóle świadomość rodziców rośnie. I to cudownie, naprawdę.
To dobra wiadomość.
Bardzo.
A co byś poradziła tym wszystkim, którzy się albo boją, albo wstydzą? Jak zrobić pierwszy krok?
Poszukać znowu dentysty, do którego można mieć zaufanie. Popytać wśród znajomych, bo to zawsze bardzo dobra ścieżka, rekomendacja.
Rekomendacja, tak?
Popatrzeć po prostu na stronie, na profilu, co wzbudza w tobie zaufanie i zaufać temu dentyście.
No, a później cieszyć się pięknym i zdrowym uśmiechem. I tu stawiamy kropkę. Powiedz, Haniu, jeszcze, jak można się z tobą skontaktować.
Proponuję, szukajcie nas Państwo w internecie, strona www.sobotadent.pl i www.ziąbki.pl.
A zapraszała dentystka, liderka i wizjonerka klinik SobotaDent i Ziąbki Zent. Ziąbki Dent, tak? Ziąbki po prostu, bo to dla dzieci, przypominamy.
Ziąbki, ziąbki tylko, tak.
Brzmi jak ząbki, ale to są ziąbki, tak?
Ziąbki, tak, pisane jakby z błędem.
Mhm.
<laughs>
Zapraszała Hanna Sobota. Ja nazywam się Tomasz Słodki. Bardzo wspólnie z Camilo Castro, który realizował wizję, także Państwu dziękujemy. Do usłyszenia.
Dziękuję.